Widzisz mnie? Cały czas tu byłem. Witam was w wielkim chowanym. Zasady gry są proste. Jedna runda trwa piętnaście minut. Gracze dostają plus jeden punkt za każdą minutę ukrywania się, a szukający dostaje plus jeden punkt za wyeliminowanie gracza, który się chowa. Zobaczymy, gdzie nas przydzieli na początek, a sponsorem dzisiejszego odcinka jest Pepsi. Witam państwa bardzo serdecznie. <laughs> Bardzo się jaram, bo to mój ulubiony napój. czterdzieści cztery osoby na jednej mapie, a jeszcze jest siedem, <laughs> przepraszam, sześć slotów. Naucz się liczyć, Maciek. Teraz jest czas na chowanie. Ludzie, nie mógłbym bez tego zacząć. Uwaga! Czas na grę! O, patrz, są widzowie! Siemaneczko, powitajcie YouTube! Idziemy się chować, choć mamy czterdzieści sekund na to, byczki. Nie wiem, gdzie tu się najlepiej schować. Zdaje mi się, że nie będziemy siedzieć w jednym miejscu, ale będziemy latać po mapie. To jest ewidentnie jakiś mój ziomalek.
Well, a bird, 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 bird's a word, well, a bird, bird, bird.
O! Sorry za chwilę ciszy. Powiem wam szczerze, że się trochę teraz zestresowałem. Siema byczki, ale was tam jest! Jaką miejscówę znaleźliście? A tu ciepło, nagrzaliście troszeczkę. Ale jak tu przyjdzie, to wszyscy pada... padamy, nie? Biegnij! Biegnij! Jest, uciekłem mu, Boże! Uciekłem mu! Uciekaj! Uciekaj szybko, Maciek! Czy to szukający za nami biegnie? Tak, to był on, no nie! I się cieszy jeszcze! <laughs> Ziomek, wszystko w porządku. I patrzcie, on go nie widzi. <laughs> Teraz nie zawiodę. Jakbym był szukający, gdzie bym nie szukał? Trzeba myśleć jak szukający. A tutaj jak ludzie tak wysoko wchodzą, fajnie. Wszedłem! Tutaj mnie od razu znajdą. Jeszcze mi ten plecak wyska... Aaaa! Jeszcze gdybym miał chociaż niebieskiego skina. Mógłbym się przebrać za puszkę Pepsi. O, tu ktoś ma niebieskiego skina i chce do nas wejść. Imprezka się rozkręciła, ale za chwilę wszyscy dostaniemy w łeb. Czemu mi w czoło klapło? Co to miało znaczyć? Jest tu. <laughs> Ja myślę, że jak się wychylę, to więcej zobaczę. Nie! Uciekłem! Patrz, nie zauważył! Dobrze, biegniemy przed się! Polska górą! Idźmy do tego wodospadu, może tam, gdzie był ten krab. Na razie to ja nie wiem, gdzie jestem. Biegnę przez środek. Gdzie ja jestem? Nie! No zostawcie mnie w pokoju! Ale pan żyje!
<laughs> Goni mnie, czuję go na plecach! A tutaj się schowajmy na chwilę, dobra? Trzeba chwilę odpocząć, bo za dużo sprintów dzisiaj już. No jeszcze ty tutaj chodź, no chodźcie, cała rodzinka! Dzień dobry, witam serdecznie państwa. Patrz, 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 nie zauważył! Tak! No co ty, ty chowaj się, że... Nie. Aaaa, daj mi pograć jeszcze minutkę, do jeden punkcik, błagam! Nie wiem, nie wiem gdzie jestem, nie wiem gdzie idę, mam wrażenie, że kręcę się w kółko, nie wiem jak stąd wyjść, ale czekajcie, może te trzydzieści sekund jeszcze dam radę. <laughs> Nie wiem gdzie... <laughs> Daj mi pożyć! piętnaście sekund! Nie! pięć sekund! Jest! Jest! Mamy to! Teraz to możesz! Nie, nie możesz, jeszcze chciałbym pożyć chwilę. <laughs> Mam wrażenie, że biegam w kółko, nie mogę stąd uciec. Aj, Krzysiu, no! No i się cieszy, zadowolony. Ale długo ci uciekałem, musisz przyznać. Muszę sobie pogratulować. Potrzebujecie coś sobie przekąsić przed rozgryweczką? Za wodospadem to był mój pierwszy plan na tą rozgrywkę. Uwaga, może nikt mnie nie znajdzie. Chociaż tam wyżej się jeszcze chyba dało wejść. Na razie się boję ruszać. Niech pójdą tam w środek i chyba poszli. Mamy drogę wolną, ludzie, próbujemy. Będzie ciężej niż myślałem. Tutaj było takie tajemne wejście. O, o, tu se pójdźmy. Słyszę kogoś nad nami i na pewno tutaj zejdzie. Oszczędźcie mnie, błagam. Nie, no oszczędź mnie! Oszczędź mnie! Proszę, proszę, oszczędź mnie, oszczędź. Mogę zagrać moje marzenie, proszę. No jasne, byczku! Namawiam tutaj widzów, żeby nie klikali guzika, bo ja chcę szukać. Patrzcie, idziemy. Dobra, nikt, nikt się nie rzuca. No nie! Dobra, zdążyłem, mam! Idealnie! Powodzenia ludzie, powodzenia widzowie, weźcie łyka Pepsi, bo lecę tutaj was powyeliminowywać. Również łyczek Pepsi. I można lecieć. Ludzie, to nie jest zwykły chowany. Jest to ostatni z trzech rozdziałów, na których musimy uzbierać jak największą ilość punktów, żeby wygrać mocne nagrody. Hide and Seek trwa do dwudziestego siódmego czerwca. Pamiętajcie tylko, żeby włączyć system powtórek w Fortnite, żeby nagrywać fragmenty z waszej rozgrywki z finalnym wynikiem, jaki osiągnęliście. Wrzucacie to nagranie na swoje sociale, może być jako niepubliczne, a następnie link do filmu załączacie na stronie play kropka pepsi kropka p l. Do wygrania laptop o wartości piętnastu tysięcy dla zwycięzcy trzech rozdziałów, a dla zwycięzcy pojedynczych rozdziałów słuchawki dwieście złotych. A nawet jeśli się nie uda wygrać, to sam fakt tej dobrej zabawy warto. Witam państwa bardzo serdecznie, proszę się chować. Jak to było, pająk idzie albo Baba Jaga patrzy. Tutaj.
Nie, nie ma nikogo. Dobra, lecimy dalej. Tu zawsze jest mnóstwo osób. Proszę wychodzić z kryjówek! No naprawdę nikogo nie widzę. Wjeżdżam na chałupę, tu nikogo nie ma niestety. Nikogo... O, ale wiesz, że się przestraszyłem swojego wjazdu na chatę. Czy naprawdę oni się wszyscy tak dobrze pochowali? Jestem ciekawy, obok ilu osób już... Jest! Był tu ktoś! Był tu ktoś! Gdzie ty jest? Wyeliminowałem! Jest tu! Jeny! Malinowa, nie strasz mnie! <laughs> Jedną osobę, jaki przypał! O! Jest! Jest! Dobrze, Fef Buffalo, dzięki ci, że biegłeś na mnie, że nie chciałeś, żebym się upokorzył na tym odcinku. Możecie wszyscy tak biec w moją stronę, przynajmniej wtedy będę miał jakieś szanse. A co to za stópki wypolerowane pięknej kurczaczku? O, o! Jest! Mam cię! Mam cię! Jeny, czułem się teraz jak w jakiejś apokalipsie zombie. Ale dobrze, mamy trzy osoby. Cztery! Dlaczego trzy nie może złapać dwóch? Bo trzy ma cztery. A! Jest, patrz! Marshmallow! Jest, mam cię! Zagubiony w świecie! Anonimowy! Nie! No nie! Ale i tak jestem dumny. Pięć eliminacji. Pięć. <laughs> Jakie fajne emocje macie. Dobra, bo trzydzieści sekund, chowamy się. A kiedyś, jak byłem małym chłopcem... O, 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 o. Jest super, jestem! To był prze-O P plan, żeby schować się w to samo miejsce drugi raz. Mociek I Q czterysta dwadzieścia siedem i pół. No dobra, bez tego pół. No i dobra, i bez czterysta dwadzieścia siedem, no tak około siedemdziesiąt będzie. Dobra, czas na Pepsi. I właśnie miałem wam mówić, że kiedy byłem małym chłopcem, hej, no to wtedy robiłem tak, że jak za długo siedziałem w jednej kryjówce, no to odliczyłem sobie, dobra, za minutę zmieniam miejscówkę. I największą adrenaliną, największą zabawą było to, że zmieniłeś pozycję, a i tak cię nie znaleźli. Także będziemy teraz tak robić. I z bazy do bazy. I jak się uda przejść, jesteśmy przekoczurami. Nie miałem planu na to! A tu? Eminem za mną biega, <laughs> co jest? Ej, mordeczko, zarapuj mi coś fajnego. Ty! Szukający musiał wyjść z gry.
Jest bardzo blisko. Niech przejdzie tylko. Siedź cichutko, cichutko. Możesz pomasować mnie po skorupce, bo ostatnio mnie plecki bolą. Dobra, chyba poszedł. Zmieniamy miejscówę. Go, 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 go. Miałem to zrobić minutę temu, ale nie było szans. Trzeba też robić to wszystko z głową. Aparat mi się przegrzał, no! Mózg też przy okazji. Czemu ty tam już mi stąd. Go! <laughs> Siema Kleszko, co tam u ciebie? Jak się czujesz? <laughs> Co tam u ciebie? Spodziewałeś się żółwia w swojej norze? Droga w promieniu dwustu metrów jest jak najbardziej czysta, można zmieniać pozycję. Dobra, na razie tu jeszcze przyczekajmy, ale spokojnie. Obserwujesz, tak? Mm, ale ledzajny. Mordeczko, jak ty się prezentujesz! <laughs> Przysiady, tak, to wszystko przez przysiady. Okej, dobra. Go! Jest tu bardzo blisko, bardzo blisko, za blisko wręcz! Schowajmy się tu, o! Powiem wam, że bardzo mi się podoba to z bazy do bazy. To wtedy taka adrenalinka, taki zastrzyk emocji. Chyba mnie nie widzi. Zostaw! Zostaw! Zostaw mnie! Słyszałeś? Anonimowy oddał mi, bo ja go wyeliminowałem ostatnio. Ząb za ząb! Było zostać szczerbatym. Było przecudownie. Zapisujcie swoje punkty, dokumentujcie je za pomocą powtórek w Fortnite. Anonimowy tutaj dalej walczy o punkciki i nagrody w postaci laptopa, słuchaweczek i hajsiku. Niech moc będzie z wami.